Przemek Światowiec, siatkarskiportal.pl, ze mną trener i prezes Hutnika, pan Mirosław Janawa. Panie trenerze, chyba nie tak to miało dzisiaj wyglądać.
No na pewno nie tak. No, <laughs> miał być 3 punkty, miało być drugie miejsce w tabeli, stać zespół na to. Były poprzednie mecze dobre, mimo że przegrana mecz w Krośnie, ale gra naprawdę przyzwoita. Dzisiaj nie wiem, no po tej przerwie coś nie poszło. Z tym, że z tego co zaobserwowałem, już trzecia szansa jest taka wskoczyć na drugie miejsce, trzecie i trzecią szansę marnujemy, czyli tutaj chyba coś w głowach tkwi zawodników, że jak czują, że mogą coś zrobić dobrego, coś fajnego, troszeczkę sobie pomóc, to jakaś blokada. No przecież to, co się dzisiaj działo na boisku, to nie ma racjonalnego wytłumaczenia, bo trenowali cały czas, graliśmy sparring w przerwie z Kęczaninem Kęty, także w cyklu meczowym cały czas się było. I nagle taka odmiana po tych trzech dobrych meczach, które żeśmy rozegrali wcześniej. No praktycznie dzisiaj jedyne, kogo można pochwalić, to Maruszczyka, który wszedł w czwartym secie i znaczy uratował drugiego seta i potem w czwartym już na stałe zagościł na boisku. A pozostali zawodnicy przeszli koło meczu. No tu trudno kogoś wyróżnić. No, błędy, błędy, jeszcze raz własne błędy.
Przede wszystkim błędy na zagrywce, chłopaki ze spuszczonymi głowami, mnóstwo zagrywek w siatkę, mnóstwo zagrywek w aut.
No w ogóle jakaś energia była zła, no ja nie wiem, nie widziałem dawno tak chłopaków spacer chodzących po boisku, bo to nie to, że oni nie... Wiadomo, że nie to, że nie chcą grać, no bo nie ma takiego powodu, żeby nie chcieli grać. Wszystko, co z organizacyjnych spraw mają załatwione, to co było umówione. Także tutaj, tak jak powiedziałem, no to coś z psychiką jest chyba nie w porządku, skoro trzeci raz już możemy zagościć na drugim miejscu, bo ja mówię o rundzie też tej zasadniczej, a my marnujemy takie szanse, tym bardziej, że Ropczyce naprawdę nie grały dzisiaj żadnego meczu wielkiego. Po prostu nie robili błędów, oni zepsuli, potrafili w secie zepsuć jedną, dwie zagrywki, gdzie my 6, 7, 8, a jeszcze do tego przyjęcie szwankowało i no tak to wyglądało.
W tej chwili jest już 6 punktów straty do Ropczyc, ale na pewno nie odpuścicie i będziecie walczyć do końca.
No na pewno nie odpuścimy, bo no, przecież po to się w tej lidze każdy sobie zdawał sprawę, po co gościmy w tej drugiej lidze. Jesteśmy debiutantem, ale z debiutantem z aspiracjami. To nie gramy po to, żeby w pierwszym sezonie się utrzymać w lidze, tylko po to, żeby coś zrobić. No i właśnie szkoda, że tak to wychodzi. Była szansa, druga runda będzie trudniejsza. Druga runda, mamy wyjazdy do Strzyżowa, do Ropczyc i u siebie Karpaty. To bardzo ciężko o punkty, więc te 3 punkty były na wagę złota. Teraz trzeba będzie, no z Jaworzno mamy u siebie w najbliższym czasie, no to, ale znowu przerwa dwutygodniowa. I potem same trudne, no nie mówię, że z Jaworznem będzie łatwiej, no bo teraz widać, że wszystko będzie trudne, ale będzie bardzo ciężko o punkt. Z tym, że Wywalczymy to drugie miejsce, ja cały czas w to wierzę, mimo że jest taka strata, ale nie wiem, mobilizacja, coś w tych głowach się musi przestawić i to miejsce drugie cały czas w zasięgu jest. Krosno też możemy z Krosnem wygrać. Pokazaliśmy to raz, pokazaliśmy w Krośnie, że na wyjeździe prowadziliśmy, wygraliśmy pierwszego, prowadziliśmy w drugim, tam się pewne sytuacje nie poukładały, uciekł ten drugi set, ale pełna pula jest dla nas, nie?
Nieobliczalna ta pana drużyna.
No młoda i nieobliczalna, no tutaj troszeczkę Andrzej jeszcze się nie może wkomponować w zespół, coś nie pasuje, a pozostali zawodnicy no praktycznie młodzież i stąd ta nieobliczalność. Ja też jestem młody, dlatego też i zespół jest nieobliczalny jak trener, także że chyba tu są przyczyny tych wahań formy.
Dziękuję pięknie za rozmowę, życzę powodzenia w kolejnych meczach. Ze mną Mateusz Sroka, rozgrywający Błękitnych Ropczyce. No udany tutaj wyjazd do Krakowa, chyba jesteście zadowoleni z tego wyniku.
No oczywiście, bardzo liczyliśmy na punkty jakiekolwiek, nawet 2 punkty bralibyśmy w ciemno, a pełna pula to jeszcze lepiej, super, cieszymy się. No ale gra nasza, jak i Hutnika nie była taka idealna, widać, że są te przerwy w lidze, gramy co 2 tygodnie i to się trochę odbiło na poziomie. No ale myślę, że emocje były duże mimo niższego poziomu, a my się cieszymy z 3 punktów, bo bardzo są nam potrzebne, chcemy mieć drugie miejsce. Wiadomo, Karpaty już chyba są poza zasięgiem, a my chcemy zająć tu drugie miejsce i grać gdzieś dalej, spróbować.
Graliście sporo kombinacyjnej siatkówki, to głównie twoja zasługa.
No, to wszystko jest zależne od przyjęcia. Chłopaki mi pomagali dobrym przyjęciem i wtedy jest już dużo łatwiej. To głównie ich zasługa, bo mamy świetnych środkowych, Tomka Kusiora i Przemka Brylińskiego. Cała liga się ich boi, zresztą nie ma się co dziwić, a wtedy jest skrzydłowym dużo łatwiej. A możemy grać jeszcze więcej kombinacji, tylko musimy dojść do optymalnej formy, bo ta forma jeszcze nie jest taka dobra. Byliśmy w dołku ostatnio, ale powoli, jak widać, z niego wychodzimy.
Jak myślisz, co było kluczem do zwycięstwa? Hutnik sporo wam ułatwił tymi zepsutymi zagrywkami.
No na pewno dużo, dużo popełnili błędów własnych, szczególnie na zagrywce i tutaj w końcówce dużo ataków w siatkę, w aut, bo to był mecz, wydaje mi się, z dużym ładunkiem emocjonalnym, było dużo nerwów i oni troszkę gorzej to znieśli niż my. A my to przetrzymaliśmy po prostu spokojnie, taką, myślę, solidną siatkówką, bo żadnych cudów tu nie pokazaliśmy, ale najważniejsze są 3 punkty.
Tego gratuluję, dziękuję w takim razie za rozmowę. Powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję.